Teraz czekam tylko na World Cup, nie?
Mhm.
I tam będę wrzucał te, jak to się nazywa, właśnie te klipy, goli. I po prostu podłączę sobie moje stare HD PVR i będę nagrywał, ale przed tym miałem kanał, gdzie wrzuciłem, no głupi byłem, 2 minuty po prostu tak jakby całego meczu. To znaczy może nie całego meczu, tylko 2 minuty tych wszystkich highlights, nie?
Mhm.
I tam wszystkie te logo było i tak dalej.
O kurczę.
No i mi tam dali copyright strike, nie? No to musiałem kanał wykasować i od nowa zacząłem. I tak.
No rozumiem, wiesz co, bo ja na początku nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale tak de facto zamieszczanie filmików na YouTubie to jest powiedzmy wielka loteria tak naprawdę, bo mogą cię, nie wiesz, za co są w stanie cię zgarnąć, tak? Za co są w stanie zażądać dochodzenia swoich praw autorskich, czy filmik, który wrzucisz z jakimś elementem, nie wiem, gameplayu, czy nie będziesz miał z tego powodu problemów, tak?
No.
No niestety, to jest taka ciągła obawa, jeżeli nagrywacie te filmy.
Wiesz co, ja wczoraj właśnie jak wrzucałem, czy tam, nie wiem kiedy wrzucisz ten filmik, ale powiedzmy na czas dzisiejszy, jak wczoraj wrzucałem Far Cry 3, to się bałem, że za muzykę mi mogą tam coś, wiesz, zrobić, nie?
Mhm. A, no widzisz.
Ale nie, nie zrobili. I wiesz co, moim zdaniem gry nie powinny, jakby to powiedzieć, właśnie copyrightów dawać na YouTube, bo to jest dla nich najlepsza, dosłownie najlepsza darmowa reklama, jaką oni by mogli sobie wyobrazić.
No niestety nie każdy w ten sposób rozumuje.
No nie każdy, no ale na przykład Far Cry 3 mi się bardzo podoba, polecam wszystkim. To jest dla nich, o, reklama, proszę bardzo, nie?
Mm. No ale co zrobić, jeżeli na przykład gra ci się nie podoba, tak? I...
To ja, wiesz co, ja wtedy nie wrzucam po prostu. Nie wrzucam tego.
Mhm.
Tam na Call of Duty rocznie tam, wiesz, narzekam, nie?
A, w ten deseń.
Ale na koniec roku i tak, wiesz, mówię, że o, gra jest fajna, nie? Tak samo z MW3 było, że gadałem, gadałem, bo mi nie szło przez tam miesiąc czy dwa, nie?
Mhm.
Ty, przedostatni tydzień, jak Black Ops 2 wyszło, tak mi zaczęło dobrze iść i nadal nagrywam filmiki z MW3. To jest po prostu, wiesz, to jest kwestia, z kim będziesz połączony, czy z całą drużyną, z całym klanem, czy po prostu z jakimiś nubami, nie? Ja się nie mogę doczekać świąt, bo wtedy więcej takich niedzielnych graczy wsiądzie, nie?
No tak. <laughs> Aha.
Do Black Ops 2 i będzie git. I wtedy będą lepsze wyniki już, nie? Teraz to sami dobrzy, znaczy no nie sami, no bo wiadomo, też dużo ludzi jest, którzy są bardzo dobrzy, ale dopiero dostaną grę na święta.
Mhm.
Ale myślę, że więcej tutaj tych burgerów, którzy, wiesz, którzy grają codziennie, którzy są no life'y, to myślę, że oni dostali właśnie wcześniej tę grę, nie?
Mhm.
Ja dostałem wcześniej, bo nagrywam, wiadomo.
I przez to, że YouTube robię, to teraz, no wiesz, muszę przyznać, mam taką, jakby można powiedzieć, wymówkę, żeby gry kupować sobie, nie?
Aha, no tak, no, <laughs> ale to boli czasami po kieszeni. <laughs>
No, muszę, ja 3-4 gry rocznie sobie kupuję. I to i tak jest bardzo dużo pieniędzy, nie?
Mhm. No ja ostatnio naprawdę sporo gier kupiłem i...
I wiesz, i moi rodzice zawsze, o Jezu, kochany, to następna gra, nie? A ja mówię, ale na YouTube trzeba nagrać.
No pewnie.
Ale nie, tak wiesz, tak nie naciągam niesamowicie. Tam w tym roku kupiłem sobie Black Ops 2, FIFA 13 i Far Cry 3. To wszystko.
O, poczekaj, kurna, tutaj się ostra akcja dzieje, słuchaj. Tam, gdzie jestem. Szkoda, że trochę nie latamy tutaj drużynowo, no ale to jest Team Deathmatch, to wiadomo, nie ma co się dziwić.
A chcesz drużynowo? To możemy drużynowo. To czekaj, powiedz mi, gdzie będziesz. Kurczę, zauważyłeś, że jak ja nagrywam, to mi lepiej idzie, a jak ty nagrywasz, to ci lepiej idzie.
Ach.
<laughs> Tak jest, tak samo w tamtym meczyku było.
<laughs> Nie wiem dlaczego, może dlatego, że ja tutaj ci zadaję pytania i ty musisz odpowiadać, a...
I tak samo pewnie tam było, że ja ci zadawałem.
No dokładnie, no. No jak się gada, to jest jednak inaczej.
Ale ja to lubię, ja to bym chciał kiedyś zrobić coś takiego jak...
Ach, przejdź, dobra.
Znasz Woody's Gamer, tak?
Kogo?
Woody's Gamer, tak, taki Amerykanin, który jest ojcem i nagrywa.
Nie.
No ale mniejsza o to, po prostu tam jest, nagrywa też i ma prawie milion subskrybentów. I on robi coś takiego jak PKA. Boże, P, jak to się mówi? Powiedzmy PKA, nie? I to jest taki tak jakby talk show, co on live streamuje tam co ileś tygodni, czy tam co tydzień.
Aha.
I po prostu tak gadają sobie z innymi youtuberami, nie? I to jest fajne moim zdaniem, że tak gadasz o byle czym, dajesz różne porady i to jest fajne, więc ja kiedyś też może coś takiego zrobię, jak będę miał, wiesz, dużo, dużo, dużo widzów.
Aha. Mhm. Ale co, że kilku youtuberów w drużynie masz, czy...
Coś troszeczkę zajmie. Nie w drużynie, po prostu tak o kamerki i to wszystko, nie? I gadają, po prostu gadają o byle czym.
A, okej, okej. No brzmi ciekawie.
No. I tam widzowie zadają pytania i wy gadacie o tym, nie? To jest moim zdaniem bardzo fajne.
Mhm. No spoko, no może być coś ciekawego. A w ogóle ja ostatnio też się nad live'ami zastanawiałem, ale kurczę, próbowałem na tym Twitchu za pomocą XSplita, ale jakoś nie wychodzi, no ja nie wiem, no tak jakby sugeruje mi, że już nagrywam na żywo, ale na Twitchu się nic nie pojawia, żadne nagranie, a kiedy przerwę nagranie na XSplicie, to wtedy mam tak jakby powtórkę nagrania na Twitchu, tak jakbym nagrywał realnie na tym Twitchu, nie? Nie wiem, czy wiesz, o co mi chodzi, no.
Wiesz co, za bardzo nie wiem, ale czy ty może masz po prostu blank screen, black screen, to znaczy się, jak tam po prostu nic nie ma na, jak jest żywo, nic ci nie pokazuje, tak?
Nie to, że nic. Nie, nie, pokazuje mi, ale pokazuje mi mój awatar na Twitchu.
A.
Tylko i wyłącznie.
A, no to wiesz co, może ty zapomniałeś dodać grę Battlefield, żeby jako tak jakby screen do nagrywania.
Nie, postępowałem idealnie tak, jak goście sugerowali, tak, że powinno. W jaki sposób się streamuje przez Twitcha, tak?
Mhm.
Postępowałem dokładnie tak, jak oni tam mówili, nie? Więc z tego też powodu się dziwię. No ale to jest jeszcze kwestia do ogarnięcia. Są ludzie, którzy to potrafią dobrze robić. Na pewno lepiej ode mnie, więc.
Mi zajęło troszeczkę tam z dzień czy dwa, żeby te opcje wszystko ustawić, jak zacząłem live streamować na YouTubie, nie?
Aha.
Ale mówię ci, polecam, jak będziesz miał partnera, to załatw sobie live stream, bo to jest coś wspaniałego.
No właśnie ostatnio napisałem do jej, bo babka mi powiedziała, miałem to zamieścić na oddzielnym jakimś filmiku, ale babka mi po prostu powiedziała, że jednak nie są w stanie zdjąć tego ograniczenia 15-minutowego, że to jest poza ich możliwościami. Oczywiście jestem przekonany, że jakby się uparli, to by to ograniczenie mogli zdjąć, tak? Bo.
Ale to na YouTubie można zdjąć.
Ale na YouTubie to się zdejmuje automatycznie, ale dopiero po 6 miesiącach.
No.
Więc no niestety taki jest minus. Ale pomyślałem sobie i ona mi zaoferowała darmowego Crysisa trójkę, tak? Jak zostanie opublikowany, to że będę miał Crysisa trójkę, nie? Za free.
U, to polskiemu też załatw. <laughs>
<laughs> Spoko. No i powiedziałem, ok, super, świetny pomysł, jestem wam bardzo wdzięczny, ale jestem ciekaw, czy macie jakiś rodzaj propozycji dla youtuberów, żeby współpracować, tak, z nimi. Czyli na przykład darmowe klucze do jakichś gier, albo nie wiem, promocja w jakiś sposób itp.
No.
itd. I jeszcze kobieta mi nie odpisała, ale jestem bardzo ciekaw, czy mają faktycznie jakieś fajne rzeczy dla youtuberów, z których na przykład mógłbym skorzystać.
Hmm.
No to by było świetnie nawiązać współpracę z Electronic Arts.
No, na pewno, oni na pewno mają, uwierz mi, tak jak ja powiedziałem, że dla tych wszystkich ludzi, którzy tworzą gry, YouTube jest największą reklamą. I oni na pewno dla tych największych mają różne tam oferty, nie? Myślę, że jakby ci się udało, to fajnie, nie?
No też mi się tak wydaje.
To wtedy ja też piszę e-maila. Ale ty z polskimi piszesz?
Nie, piszę z Ameryki z babką.
Aha. Uuu, to fajnie. A ładna?
A nie wiem, słuchaj, nie chcę się o to pytać, bo no właśnie, tam w Stanach Zjednoczonych tak mi się wydaje, że kobiety bardzo się obawiają o molestowanie seksualne i faceci też się obawiają, że zostaną pozwani bardzo szybko z tego powodu, więc ja wolę tam nie wnikać w to, <laughs> jak ona wygląda czy coś, bo może się obrazić albo wystraszyć.
<laughs> No.
O, no dobra, to...
Wow, jestem pierwszy, wow, no to faktycznie <laughs> dobrze mi poszło w tej chwili.
Mi ja poszło.
Ale wtedy też nie było źle. Także cóż, bardzo mi było miło Ciebie gościć na kanale.
Dzięki.
Mam nadzieję, że to nie był ostatni raz i że jeszcze w przyszłości sobie zagramy. Pamiętaj, że jeżeli będziesz miał taki pomysł, o którym właśnie w tej chwili mówiłeś, czyli na kamerkach.
PKA.
Tak, dokładnie to ja.
Tylko ja jeszcze swojego ryja nie chcę pokazywać na internecie. <laughs> Nie wiem.
Ale ja już straszę, słuchaj, więc.
Jak na razie jeszcze nie.
<laughs> Okej, także dzięki tobie wielkie za wzięcie udziału w tym skromnym gameplayu. Do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się, cześć.
Siemano.